Est-ce que, combien, pourquoi, qui, comment. Po francusku będzie quel, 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 quel. Cześć, tu Michalina, Twój nauczyciel języka francuskiego. Jesteś na moim YouTubie i dzisiaj zobaczymy razem pytania w języku francuskim. Słówka pytające, jak powiedzieć po francusku, czemu, dlaczego, po co, jak i tak dalej. Zobaczymy ich dzisiaj dziesięć. Mam nadzieję, że jesteś gotowy, gotowa. No i zaczynajmy dzisiejszy filmik. Alors, pierwsze słówko pytające, które zobaczymy dziś, jest to czy. Czy po francusku mówimy est-ce que. Powtarzajcie. Est-ce que. I zrobimy oczywiście za każdym razem przykłady. I jak chcecie zadać pytanie, czy lubisz jeść czekoladę, po francusku powiemy est-ce que tu aimes manger du chocolat? Powtarzamy. Est-ce que tu aimes manger du chocolat? Alors, uwaga, jak używasz est-ce que, nie robisz inwersji. To znaczy, że nie odwracasz czasownika i osoby. Tego nie możesz robić. Drugi przykład. Czy wiesz, gdzie jest masło? Po francusku powiemy est-ce que tu sais où est le beurre? Powtarzamy. Est-ce que tu sais où est le beurre? Mała przerwa, pamiętaj, zostaw łapkę w górę pod tym filmikiem, będzie mega miło i możesz subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Kontynuujemy. Drugie słówko pytające, które zobaczymy dzisiaj, jest to słówko co. Co po francusku można powiedzieć quoi, można powiedzieć que i też można powiedzieć, i często użyjemy ten qu'est-ce que. Qu'est-ce que, który pochodzi właśnie z que. Ja dziś wolę się skupić na tym qu'est-ce que, bo uważam, że jest łatwiejszy i dość popularny w użyciu. Także skupimy się na qu'est-ce que, który znaczy co, a zrobię filmik w przyszłości o różnych co w języku francuskim, jak je używamy i w której sytuacji. Przykład. Co robisz dzisiaj? Po francusku powiemy qu'est-ce que tu fais aujourd'hui? Powtarzam. Qu'est-ce que tu fais aujourd'hui? Co oznacza, co robisz dzisiaj? Inny przykład. Co kupiłeś? Po francusku powiemy Qu'est-ce que tu as acheté? Powtarzam. Qu'est-ce que tu as acheté? Uwaga, znowu, qu'est-ce que, tak samo jak est-ce que, nie możesz robić inwersji. A w kolejnych przykładach zobaczysz, że już będzie można. Trzecie słówko pytające będzie dlaczego. Dlaczego po francusku mówimy pourquoi. Powtórzcie. Pourquoi. Ok, pourquoi oznacza dlaczego i tutaj będziemy musieli zrobić inwersję, ok, to znaczy odwrócić czasownik i osobę. I na przykład, dlaczego czytasz tą książkę? Po francusku powiemy pourquoi lis-tu, widzicie, robimy inwersję, lis-tu ce livre. Powtarzam. Pourquoi lis-tu ce livre? No dobra, uwaga. W języku potocznym bardzo często się zdarza, że nie robimy tej inwersji i po prostu rozmawiamy pourquoi tu lis ce livre? I jak powiecie tak, jest również prawidłowe. Często w potocznym języku, jak już rozmawiamy z kimś, nie robimy tej inwersji. Jednak jeżeli chcecie może na jakieś ważne spotkanie kwalifikacyjne, czy może będziecie rozmawiali z ważnymi osobami, no to może bardziej już wypada zrobić tą inwersję, żeby wypaść bardziej elegancko. Ale jak rozmawiacie w potocznym języku, nie jest to obowiązkowe. Lecimy dalej z kolejnym przykładem z dlaczego. I na przykład, dlaczego tu jesteś? Po francusku powiemy pourquoi es-tu là? Ok? Robimy inwersję. Pourquoi es-tu là? Lecz jak powiecie pourquoi tu es là, też jest prawidłowe. W potocznym języku to nie jest błąd. Lecimy z kolejnym słówkiem pytającym, jest to słówko comment. Comment. I znowu możecie zrobić inwersję, ale nie jest to obowiązkowe. I na przykład, no to jak się nazywasz? Po francusku możecie powiedzieć, jak robimy inwersję, comment t'appelles-tu? Ok, powtarzam. Comment t'appelles-tu? Jak się nazywasz? A bez inwersji będzie comment tu t'appelles? Powtarzam trochę wolniej. Comment tu t'appelles? Możecie wybrać, który wolicie. I ten, i ten jest prawidłowy. Albo jeżeli jesteście z kimś na pan, pani, wtedy powiecie comment vous appelez-vous? Ok? Jak pani się nazywa, jak pan się nazywa? Comment vous appelez-vous? Teraz znowu, jeżeli nie zrobicie inwersji, wtedy powiecie comment vous vous appelez?
Powtarzam wolniej. Comment vous vous appelez? Kolejne słówko pytające ile. Ile po francusku mówimy combien. Powtarzamy. Combien. Na przykład, ile to kosztuje? Combien ça coûte? Powtarzam. Combien ça coûte? Można również powiedzieć odwrotnie, stawiając combien na końcu i powiedzieć ça coûte combien? Jeszcze raz. Ça coûte combien? Lecimy z kolejnym słówkiem pytającym. Jest to où. Où znaczy gdzie. Où. I na przykład, gdzie pracujesz? Où travailles-tu? Robimy inwersję. Où travailles-tu? Albo bez inwersji można powiedzieć tu travailles où? Jeszcze raz. Tu travailles où? Inny przykład. Gdzie jest Lili? Où est Lili? Powtarzam. Où est Lili? Kolejne słówko pytające kiedy. Kiedy po francusku mówimy quand. Kiedy. Quand. Na przykład, kiedy jedziesz na wakacje? Quand vas-tu en vacances? Powtarzam. Quand vas-tu en vacances? Inny przykład. Kiedy musisz oddać tą książkę? Po francusku powiemy quand dois-tu rendre ce livre? Powtarzam. Quand dois-tu rendre ce livre? Następne słówko pytające qui. Qui oznacza kto. Powtarzamy. Qui. Na przykład, kto tam pracuje? Po francusku powiemy qui travaille là-bas. Powtarzam. Qui travaille là-bas. Z qui, co oznacza kto, można również powiedzieć z kim. Wtedy będzie avec qui. Na przykład, z kim pracujesz? Avec qui travailles-tu? Powtarzam. Avec qui travailles-tu? Można też zrobić odwrotnie. Tu travailles avec qui? Powtarzam. Tu travailles avec qui? Następnie mamy o której godzinie. O której godzinie po francusku powiemy à quelle heure. Powtarzamy. À quelle heure, co oznacza o której godzinie. Na przykład, o której godzinie wracasz? À quelle heure reviens-tu?
Powtarzam. À quelle heure reviens-tu? Albo nawet można zrobić odwrotnie. Tu reviens à quelle heure? Także widzicie, francuski nie jest taki sztywny. Możecie miksować, ok? Też nie byle jak, ale można z przodu, z tyłu słówko pytające postawić. Ale oczywiście w szkołach często będą e, Was uczyli robić inwersję i ja też uczę tego swoich uczniów, żeby robili inwersję, jak mamy właśnie jakieś słówko pytające, ale zobaczycie, że w potocznym języku, jak naprawdę tak na co dzień rozmawiacie, no to tej inwersji rzadko używamy. Nie powiem, że nigdy, ale rzadko. To inwersję użyjemy właśnie w takich sytuacjach, jak już chcemy wypaść elegancko, jakieś ważne spotkanie, ale jak już jesteśmy tak z kimś już na takiej codziennej rozmowie, no to już ta inwersja nie jest obowiązkowa. Lecimy dalej z ostatnim słówkiem pytającym, jest ich cztery, ale i tak te cztery tak samo się wymawiają i to właśnie jest jaki, jaka, jakie. Po francusku będzie quel, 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 quel. Wymawia się te słówka pytające tak samo, jedynie różnica jest w pisaniu. Pierwszy quel, który jest z jedną literą L i bez litery S na końcu, to jest rodzaj męski. Jaki? Na przykład jaki telefon? Quel téléphone. A teraz trzymamy ten sam quel, tylko dodajemy już S na końcu i wtedy to jest znowu rodzaj męski, tylko że liczba mnoga. I na przykład jakie telefony? Quel téléphone? I w pisaniu tylko dodajemy S. Teraz jak jest quel z dwoma L, to już jest rodzaj żeński. Na przykład jaka dziewczyna? Quelle fille. A jak będzie quel znowu z dwoma L i z końcową literą S, to znowu jest rodzaj żeński w liczbie mnogiej. Na przykład, jakie kwiatki wolisz? Po francusku kwiatek jest rodzaju żeńskiego i powiemy quelle fleur préfères-tu? Ok? I dodajemy tylko S do quel i do fleur dodajemy S. Voilà, moi drodzy, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę tuż poniżej. Tutaj możesz subskrybować kanał, a tutaj możesz zobaczyć inny odcinek. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!